O rany. Eee! Będę mieć siniaka. Ale obciach. Ile darmowych rzeczy. Patrzcie, tekturowe pudło. Tak, czas na przemianę. Już wiem, co zrobię. Coś dużego, no nie? Dobrze, że mam dużo taśmy. Jeszcze kawałek. Już. Zmachałam się, ale było warto. A kolor? Hej, użyję tego. Cóż, jeszcze paru. Jest świetnie. O, co to? Powinnam? O, są idealne. Pięknie. Nieźle. No. Też chcę domek. Tak, domek. Już. Pomóż. Ty też przyjedź. Wzywam was. Dobrze. Hej, tutaj. Rety. Przepraszam. Naprawdę? To dla pani. Nie dotknę tego. Hej. To zajmie godzinę, dobra? Czy to konieczne? I gotowe. Wow. Oto domek. Pewnie chce pan pieniądze. Tyle wystarczy? Może być. Wow, ile pracy. Ale to nie koniec. O, pieniężny domek. Ekskluzywny, tak? I tylko mój.
Huh?
Chodź tu, skarbie. Zbuduj tam, dobra? Ma być elegancki, jasne? Kończysz? Wygląda tandetnie. Okropny. Dodam trochę złota. Wow, złota cegła? Niezwykłe. Stop ją. Co? Czemu? Tak nie wolno. Nie wierzę w to. Mogłem być bogaty, ale nie będę. Zaczynam. Płynne złoto. Jest bardzo ładne. Ale lśni. Co za wyrafinowany gust. Gotowe? Super. Ale czegoś brakuje. A, już wiem. Róż. Proszę. Jaki słodki. Hurra! Kochasz to? To dla ciebie. Bardziej w lewo. Idealnie. I co? Zasłużyłeś na złoto. Wow. Dam ci jedną. Wspaniale. Dziękuję. Ale tanio. To wspaniałe. Może być bardziej luksusowe? Więcej złota. Hurra! Jest pięknie. Hej, a ja? Halo, słuchajcie. Nieważne. Muszę przewietrzyć dom. Chwileczkę.
Voila! Okno. Fajnie. Hej, co to? Chyba odpowiedni rozmiar. Zaraz się dowiemy. Tak! Jeszcze nie skończyłam. Podkreślę to, żeby było ładniej. Jeszcze trochę? Gotowe. Świetne, nie? Hej wy! pięćset dolarów? Brzydko. W żadnym razie. Raz, dwa, trzy. Dobra. Co dalej? Co to? Rurka? Nie, wielka rura. W sam raz na okno. Fajne, nie? Cześć. Jak ładnie. Zobacz. Jestem trochę zajęta. Nieważne. Pomóż. Ja? No dobra. Podnieśmy to. Trzymasz? Postaw to. To trudne. Nie jest fajnie. Jeszcze trochę, chodź. Wystarczy. Dzięki. Niewdzięczna. Czy to trudne? Co robisz? Poczekaj chwilę. Tada! Czyż nie jest śliczne? I mięciusie. Już. Lubisz róż? To nic takiego. Lepsze niż twoje. Jak śmiesz, ja ci pokażę. Moje perły. I co z tego? Co się dzieje? Przestańcie. Hej, spadaj. No dobra. Ratunku! Już po nas. Mam światło. Chodźcie tu. Z drogi. Chodźmy tam. Mam złe przeczucia. Zrobić to? Całe szczęście. Uciekam stąd. Nieważne. Jest dużo lepiej. Co za ulga. Hej, mam pomysł. Zrobię coś. Najpierw coś wytnę. Gotowe. Zobaczcie. Teraz je pokoloruję. Na różne kolory. Niech nastanie światło. Przyczepię to i gotowe. Klimatyczne, nie? I za darmo. Słyszycie? To ma być innowacja? Ja to wyjaśnię. Nie wiem, jak tego użyć. Daj coś lepszego. Wow, to jest lepsze. Nic nie błyszczy tak jak złoto. Pokażę ci, o co chodzi. O tak. Chcę je mieć. Tada! To nie koniec. Jeszcze parę detali. I teraz można to powiesić. Świećcie, maleńkie!
Pasuje do banknotów, prawda? Powiem, że średnio. Wolę większy luksus. Jak to? Tak, są prawdziwe. Mam ich cały sznur. Ale klasa. Perły są super eleganckie. Fantastycznie, nie? Hurra! Ślicznie! Podoba mi się. Dobra robota. Jak odbiorę pocztę? Spójrzmy. Co wybrać? W życiu. O, to ładne. Gdzie to jest? O, rety. Dotarło. Jak to ulepszyć? Dodam rubinową czerwień. Są piękne. Po co mi zwyczajna skrzynka? Elegancko. Muszę wysłać fotkę. Tego badziewia? Wolę coś dobrego. Nie. W życiu. To ciekawe. Cześć. Miłego dnia. Przepraszam? A zapłata? Moment. Do pracy. Jasne. Zapomniałem o najważniejszym. Wow. Hej, gdzie on jest? Zostałam sama? No nie, jakie to piękne. Chwileczkę. Już. Gotowe. Na bogato. Bardzo ładnie. Może też coś kupię. A może nie. Widzicie czemu? To śmieć. Chyba że... Wiem, jak być pomysłowa. Gdzie ołówek? Naszkicuję to. Mam wizję. Zrealizuję ją. Widzicie? No proszę. Mam skrzynkę. Brak telefonu? Nie szkodzi. Hurra! Patrzcie, to moje. Nieźle, jak na plebs. Co to? Ukryjcie się. Boję się. O nie. O, rety. Co tu robicie? O, już po nas. Małe domki? Ciekawe. Hej, możemy wyjść. Mało brakowało. Hej, mam list. Co to? O nie, sprawdzian? Dziś? Trudno, mam to samo. Szkoda. Sprawdzian? Bułka z masłem. Zawsze jestem przygotowana. Zeszyty? Mam je.
Wow, widziałaś? Mam pomysł. Chodźcie, łezki. Idę na lekcję. Pomożesz nam w sprawdzianie? Proszę. No dobra, pomogę. Szybko, spóźnimy się.
Polub i subskrybuj, żeby być na bieżąco. Utknęły, utknęłyśmy. No to super, nie wyjdziemy. A ja brzydko pachnę. Muszę się wykąpać. Ja też. No cóż, nic nie poradzimy. <laughs> Ale ekstra wanna. No cóż, chyba się nieco rozejrzę. To pudło pod stertą gazet i desek. Przesunę je na środek i sprawdzę, co w nim jest. Po co tu tyle drewna? Hej, to się może przydać. Fuj, ile tektury i śmieci! Co jest w tych pudełkach? To jakieś składowisko odpadów? O, młotek! A, uff, okropnie ciężki. O rety, Naomi! Och, nic ci nie jest, kochana? Chyba nie. Proszę, weź to. O, super! Z wielką chęcią. Och, nie do wiary. Ten młotek mi się bardzo przyda. Precz z taśmą klejącą. Wezmę te dwie deski i ułożę tak, jak trzeba. Teraz wbiję gwóźdź. Dobrze, że Naomi znalazła młotek. Tak jest. Teraz wezmę resztę drewna i też przybiję. Czuję się jak stolarz. Przepraszam, wybacz, muszę się tędy przycisnąć, Naomi. Kolejny gwóźdź i już. Uff, skończyłam. Ale się napracowałam. Jak ty to zrobiłaś, Ewa? Co wy tam knujecie? Skąd ten hałas? Zbudowałyście coś? No cóż, ja też mam asa w rękawie. Mój złoty materiał. Zobaczcie, co z nim zrobię. Proszę. I co? Zatkało. Ulepszyłam wannę. Teraz jest złota. O, wow, jestem super. Naprawdę myśli, że to sztuka? Chyba tak. Wiecie co? Złożę zamówienie. Spójrzmy. Nie, nie taka. Fuj, w życiu. Kto by ją chciał? O, chcę tę. Właśnie takiej szukałam. Ech, to właściwy adres? Sprawdzę. Chyba tak. Halo? Przywiozłem zamówienie. Szybciej! Muszę dostarczyć inne przesyłki. Idę, idę. Zaraz. Nie! Zatrzaśnięte drzwi. Otwórzcie się wreszcie. Chcę swoją wannę. Halo? Czy ktoś jest w łazience? To chyba jakieś żarty. Nie znoszę tu być. Dość tego. Muszę dostarczyć inne rzeczy. Spadam stąd. Ale denerwująca sytuacja. Na czym ja siedzę? Hej, dmuchany basen. Super, na pewno mi się przyda. Wystarczy, że go nadmucham. Ech, ta tektura nie jest zbyt wygodna. Cóż, może po prostu podłożę więcej?
Uuu, świetnie to wyszło. O rety! Co za wysiłek, ale udało się. Położę go tam, gdzie jego miejsce. Zbudowałam wannę. Uch, świetna ta nadmuchiwana wersja. Mogę się rozłożyć. Ach, jak to wygodnie. Idealnie dla mnie i dziecka. Uwielbiam być tak wysoko. Ha, ten złoty materiał zaczyna mnie powoli nudzić. Coś z nim nie gra. Halo? Gdzie służba? O, czy to odgłos dzwonka? Panienka wzywa? Proszę czekać, już biegnę. Uff, ale się zmęczyłam. O, to chyba moja służąca. Hej, jesteś tam? Panienko Oliwio? To ja. Przyniosłam czekoladę. Podam ją panience pod drzwiami. Oto ona. Widzę tabliczkę. Mam ją. Może się od razu poczęstuję. Hmm, całkiem niezła. Służba? Jesteś tam? Chcę jeszcze. Jeszcze? Dobrze. Już wiem. Podrzucę panience gotówkę. Uuu, lubię gotówkę. I to jak? Chętnie wezmę. Niezła sumka. Ukryję ją. Ach, jeszcze czegoś chcę. Co ja mam zrobić? Może po prostu dam jej te rupiecie. Uuu, co mi teraz przesyłasz? Świetnie, właśnie tego mi trzeba. Dziękuję. Jest rozpieszczona nawet teraz, gdy utknęła w łazience. Ha, naprawdę utknęła? Otwieraj! Fajnie! Mam zielone ozdoby. Zaraz, zielone? I różowe? Fuj, nie ma mowy, nie chcę ich. Co to? Skąd się to wzięło? U, uwielbiam złoty kolor. Obwieszę tym tiulem swoją złotą wannę. Tak, wygląda znacznie lepiej. Rety, ale ma ładnie. Jakoś to wykorzystam. Zwiążę zieloną i różową. Ojoj, jakie to śliczne. Uff, co za ulga, ale mi się chciało. Zaraz, co? Skąd Naomi ma taki ładny materiał? Dość tego, też ozdobię swój kąt. Papier toaletowy jest równie dobry. Przyczepię tutaj i zawieszę. Teraz drugi pasek tuż obok. Może nieco to naciągnę? Tak, wygląda świetnie. Dobrze mi poszło. Co wy na to? Eee, ehem. Jestem u siebie. O, cześć! Co myślicie o moich ozdobach? Są w porządku. Tak, ale nie w moim stylu. Mnie się podobają, dzidziusiowi też. Chodź, maleństwo, usiądźmy wygodnie. No dobra, może rozwalę drzwi młotem. Zaraz, ech, na pewno jestem na to za słaba. Pora na relację z zatrzaśniętej łazienki.
Uch, co to ma być? Naomi, zabieraj swoje nogi! Co? Ech, nieważne. Fuj, okropnie cuchną. Mogłaby się przynajmniej umyć. Hej, chwileczkę. To mi podsuwa świetny pomysł. Dzięki, Oliwia. Nie dziękuj, po prostu trzymaj nogi z daleka ode mnie. Mam złotą nić, która mi się przyda. Tyle wystarczy, zaraz to zawieszę. Przyczepię myjkę, żeby zwisała. Wezmę różne długości, to całkiem ładne. Wow, podobają mi się i mnie uszczęśliwiają. A, pora się odprężyć. Zasłużyłam. Uff, może się przebiorę? Zaraz, Oliwia się gapi. Nie przejmuj się, przebieraj się śmiało. <laughs> Czy wszyscy biedacy są tak wstydliwi? Szukałam tego kawałka tektury, to wystarczy, żeby się zasłonić. Dziwnie się zachowuje z tą tekturą. Może ją potrzymam. Ech, niemożliwe. W ogóle nie rozumiem biedaków. Wszystko w porządku? Nie zwracaj uwagi. Hmm, może zapewnię sobie odrobinę prywatności. Właściwie? Tak, to chyba zadziała. Przepraszam, Oliwio, wezmę się do pracy. Dobrze, że mam metalową rurkę. Wykorzystam te kółka, żeby powiesić karton. Super, bardzo mi się podoba. Mogę to otworzyć. Co to ma być? Skąd Ewa ma tę przesuwaną ścianę? Przepraszam, Oliwia, ale potrzebuję trochę prywatności. Nieważne, myśli, że taka z niej wielka dama za tekturą. A, co to jest? Ach, kaczuszka? Co ty sobie myślisz? Zaraz, może kaczuszki pomogą? Chyba tak. Chodźcie tu, kaczuszki, ustawcie się w rządku na brzegu wanny. Ty i całe twoje stado. Dobrze, że mam ich tu całe mnóstwo. To już ostatnia. Krąg został zamknięty. Uff, bardzo się napracowałam. Tyle gumowych kaczuszek. Wow, spociłam się. Dobrze, że mam kasę. Wysiłek był tego warty. Mam świetną wannę. Może wykorzystam te druty. Zaraz, nie umiem się włamywać. Uff, jest mi tu bardzo niewygodnie. Jak sprawić, żeby mnie nic nie uwierało? Dłużej tego nie zniosę. Muszę coś wymyślić. Uuu, plastikowy worek. Przyda się. O, tak, to mi z pewnością pomoże. Dodam odrobinę złotego brokatu. A teraz wodę. Uuu, jakie to ładne. Kręci się i błyszczy. Wymieszam brokat, wstrząsając. Wow, coś pięknego! Idealnie! W końcu mamy maleńką poduszkę. Uuu, od tego siedzenia boli mnie kark. O, moja torebka. Na pewno mam w niej coś, co się przyda. Dalej, gdzie to jest? Huh? Hagiwagi? Nie wiedziałam, że go mam. Konik? No proszę, złota poduszka. Jaka mięciutka, gładka i wygodna. Położę ją tutaj. Od razu lepiej. No dobrze, może podniosę nogę? Ech, nie da się wygodnie ułożyć. To bez sensu.
Hmm, mam jeszcze rolkę papieru i butelkę z wodą. A jeśli... Nie, zacznę od papieru. Kto wie, może to wystarczy? Spróbuję. Mięciutka. Nadaje się na poduszkę. Ta szpitalna łazienka bardzo się zmieniła. Ach, tak, udało się! A, nie patrz na mnie! Yy, co tu się dzieje? Ja nie... Hej, wynoś się! Potrzebujemy prywatności. Oj, przepraszam. Zaraz! Nie zatrzaskuj! Uff. Nie, wracaj! Nie zostawiaj nas! O, a, znów się to stało! Nigdy nie wyjdziemy. Co porabiają moje kochane aniołeczki? Juhu! Och, są takie grzeczne. Ja to mam szczęście. Zaraz, siedzą podejrzanie cicho. Wiedziałam! Co tu się dzieje? <laughs> Toż to epickie! Cześć, mamo! Mogłam się domyślić. Jest! Uwielbiam tę grę! Tylko zatankuję! Syneczku, co ty wyprawiasz? Konsola? O tej porze? Alex, powinieneś już spać. Sorki, mamo, jesteśmy w połowie questa. Nieważne, wkładaj piżamę i idź spać. Proszę, mamo, chcę dokończyć grę. To niesprawiedliwe. Mamo! Cichaj mi tam i idź już spać. Dobra. Mam cię na oku. Same problemy z nim. Ja nie wiem, co on widzi w tych grach. Mama zawsze psuje zabawę. He? Co to? Brzmi jak gra. Dochodzi z kuchni. Sprawdzę to. Mama? O, przekąski. Zaraz, zaraz. Czy to małe zielone ludki? Wiedziałem, że istnieją. Tak! Och! Mamo, co ty robisz? To fajna gra. Jakim cudem nabiła nowy rekord? Hono tu! Ale fajnie, mamo! Uważaj! Fajny tatuaż. Nie, ja będę miał szczeniaczka. Co tam się dzieje? Wow! Super, kujona mi tu brakowało. Chyba przyjdę kiedy indziej. Żałuj, że nie widziałeś, było ich chyba dwudziestu. A ja wtedy gong! Auć! Prawie gotowe. Yy, siema, chłopaki.
Yy, siedzisz na mnie? Masz jakiś problem? Yy, fajni jesteście. No i gotowe. Fajnie, dzięki. Czterooki? Mam nowy rower. Ja? Yy, okej. O, niedobrze mi. Jeszcze mdleję w dodatku. Sorki, już lepiej. Poproszę tatuaż. Wiem. Czego chcesz? Chciałbym taki. Ten? Serio? Jest słodki. Dobra, to twoja ręka. Zaczynamy. Nie wierzę, że to robię. Tylko nie zemdlej. O, wykrakałam. To mi coś przypomina. Chwilka dla siebie. Spędziłabym tu cały dzień. O, pan kot. Za mało miękki. Miszka? Jakiś ty puchaty. Wiesz co? Przydasz mi się? Ej, już po wszystkim? O! Weź go. Taki mięciutki. Dziękuję. Jestem gotów. Oj, szczypie. Obronisz mnie, prawda? Mmm, pyszności. Ma takie lipne ciuchy. Dobra, cicho. Dobry. Już tu jest. Zacznijmy trening. Strasznie głośno. Róbcie przysiady. O tak? Tak, tak. Zaraz wracam. Poszedł. Uff, nie znoszę przysiadów. Widziałaś ten strój? Jak wam idzie? No wiecie co? Aaa! Przepraszamy, już skończyłyśmy. Patrzcie, teraz wysokie wykopy. Musimy? Ua! Żyjesz tam? Za mocno mi się kopnęło. Ćwiczcie dalej. Że też ludzie to lubią, nie? Poszedł już. Przerwa. Jaki on poważny. Nie słyszę, żebyście ćwiczyły. To niedorzeczne. Wykopy, przysiady. Eee, skąd się tu wziąłeś? Koniec tego dobrego! Przyłóżcie się! Potrzebuję nowych klientów. Wezwać karetkę? Nie trzeba. Hej, co to? Spójrz. I co się śmiejesz? Hej, tam jest więcej. Dziwne. Zobaczmy.
Pójdźmy za śladem. Cicho, chodź. Widzisz tu coś? Nie, pusto. Coś tu nie gra. Gdzie on jest? Patrz! He? Co to?
Mmm, pycha. O, o.
Trenerze! Co to za niezdrowa dieta?
Y, ja to wytłumaczę. Pianeczkę? Musimy koniecznie gdzieś pójść.
Cicho mi tu! Szczególnie ty, Alex. Dzisiaj sprawdzian. Gdzie ja je włożyłam? O, tu są.
Na pewno zdam.
To się okaże.
Czy ja dobrze widzę?
Gdybyś się więcej uczył, może byś to zdał.
Ona ma tatuaż! Hardcore!
Nie wiem, czemu ci tak wesoło. Skup się na sprawdzianie. O, fajny naszyjnik. Zamknij dziób, bo muchy ci wlecą. Do roboty.
Co tu się dzieje? Dziwna jest.
Ani słowa, rozumiemy się? Piszcie.
Matko, ale zła.
Obserwuję was.
Ale to trudne.
Żadnego ściągania. O, idealna okazja. Jakby to zrobić? Ups, upuściłam pióro. Podniosę je.
I już, nawet nie było trudne. Sorko, oddaję. Gdzie ona jest?
Nie mam pojęcia.
Co to? Zajrzymy?
Wow, ale czad!
Sorka jest metalową?
Tak!
A to ci dopiero. Idziemy stąd.
Yeah! Co za piękne kwiaty! Przyniosłam papu, wnusiu. Zajadaj ze smakiem. Pycha, ale dobre. Och, zaraz wracam. Uwielbiam odwiedzać babcię. Zrobię coś dla Penny. Dziarska z niej dziewucha. Na pewno jesteś głodna. Zrobiłaś gofry? O, cem! Cieszę się, że ci smakują. Poczekaj chwilkę. Nigdzie nie idę.
Ma świetny apetyt. To było pyszne. Znajdziesz miejsce na ciastko? Nic już nie wcisnę. Nawet nie spróbowałaś. Proszę bardzo. Świetny wybór. Ale jak? Chcesz jeszcze? Dobrze. Przejadłam się. No cóż. W samą porę. Ciasto już gotowe. Muszę przejść na dietę. O nie! Tylko nie to! Popatrz, co przyniosłam. Twoje ulubione. Nie dam rady, babciu. Pęknę. Tylko kawałeczek. Otwórz buzię. Zaraz się pożygam. Nie ma już więcej, prawda? Zuch, dziewczyna. Muszę coś wziąć. Babciu? Wszystko okej? Co ty robisz? A masz! Boksujesz? Tak, spalanko po całości. Nie wierzę. Potrenujesz mnie? Nie dasz rady, kochanie. Przykro mi.